Hej, hej, siemanko, jestem Topolo, witajcie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Dungeons. W tym odcinku ubijemy kolejnego bossa z Ancient Hunt. Tym razem jest to starożytny diabelec, uwaga, nadchodzę. I standardowo, zanim zaczniemy, mam dla was pewną zagadkę, hashtag zagadkowy Topolo. Zobaczcie teraz, co to może być takiego. Tutaj troszeczkę myślałem nad tym obrazem, także mam nadzieję, że nie przegiąłem. Oczywiście odpowiedź na początku następnego odcinka. Jeszcze tutaj chwileczkę sobie zerknijcie na to, zróbcie sobie screena ewentualnie i działajcie, a my wracamy do Ancient Hunta. Przejdźmy sobie już do generowania mapki. No i dobra, tak zwany Ancient Terror, po polsku będzie to starożytny diabelec. Wymagane są 4 runy. Runa odwrócone U, jakby A, tutaj też właśnie ta żółta wersja tej literki i różowa runa. Jeżeli chodzi o itemki, najprościej będzie wam właśnie użyć lampionu dusz, który posiada właśnie bodajże te dwie runy i zbroja piglińska posiada te dwie runy na skos. Także myślę, że to jest właśnie, szkoda, że to jest unikatowa wersja i pójdzie się niestety na części pierwsze się rozbije po wykonaniu tej misji, ale to nic. Jakby co, może liczymy na szczęście, że się trafi jeszcze druga taka sama. No i ten bosik da nam eksplodującą kuszę, tajemniczą zbroję i zbroję czempiona. Tutaj też chciałbym wam o tym opowiedzieć wszystkim, jaki boss co dropi. Przy okazji będziecie mieli dwa w jednym w odcinku. Nie dość, że dowiecie się, jak wygenerować bossika, to jeszcze co ten boss nam daje. Tutaj postaram się wrzucić screenshoty tych itemków, żebyście też to mieli fajnie pokazane. No i co? 3 punkty mocy zainwestowane, bo po prostu chciałbym mieć jak najwyższą szansę na wygenerowanie tego bosika, starożytny diabelec. No zobaczymy, sprawdzimy, bo po ostatnim odcinku powiem wam, że jestem przerażony. O, jakieś artefakty mamy nieznane. Fajna sprawa, dobra. Apokalipsa plus 25, 3 życia, 3 misje poboczne. Wyruszajmy! Dobra, mamy gong, mamy amulet żelaznej skóry, wszystko działa, karwasze założone, zbroja Withera i śnieżny łuk z tymi dwoma naszymi enchantami ulubionymi. Myślę, że damy radę. Po ostatnim bosiku powiem wam, że jestem przerażony. Ten pająk jest kosmiczny. Kto nie wie, o czym mówię, to koniecznie zerknijcie na poprzedni odcineczek z Ancient Hunta. Tak zwany ohydny tkacz. Jest naprawdę ohydny. Dobra, tu musimy uważać na te kościotrupki, szczególnie na łuczników, bo zadają ogromne, ogromny damage. No i na TNT już uważam.
Bo ostatnio też jestem mistrzem TNT, a szczególnie zabijania <laughs> się samego. No ale wiadomo, tylko ja tak potrafię. No i tutaj, kurczę, te hogliny mnie dowalają. Dobra, łucznicy, spadać mi stąd. Jeszcze w międzyczasie szukam sobie jakiejś alternatywy do karwaszy. Obiecująco wygląda wir na Apokalipsie plus 25. Szczególnie na level item 250. Ma bardzo fajny damage. Tylko brakuje mi szczęścia, ewentualnie pieniędzy do emeraldów, do wylewelowania tego u Kowala. Oho, i już zobaczcie, jak te łuczki tutaj nawalają nam mocno. Dobra, i widzimy się przy następnej miejscówce. Już tutaj sobie szybko wyczyszczę temat. Dobra, mamy drugą mapkę. Tam raczej nic nie było, chyba że znowu coś ominąłem niechcący. Ale to sobie już później wrócę. Tutaj jeszcze zerknę, może tu coś nie. Dobra. Jak to się wszystko zmienia tutaj kolorystycznie. O nie, znowu te mroczne szkielety. Nie cierpię ich. Wyjątkowo upierdliwe. A szczególnie ten damage ich. Kurczę, no naprawdę trzeba tutaj znaleźć jakiś sposób. Najlepiej jakby były jakieś rezisty na właśnie tego typu zaklęcia. Dobra, TNT tam wyrzucone. Muszę uważać, żeby się nie dać zrzucić. Okej, jakoś poszło. O, tutaj coś mamy. No i chyba mamy to. O tak. Dobra, miksturka życia jest. Wszystko mamy. Dobra. Co ten bosik nam wygeneruje? Jakie mobki, jakich tutaj pomocników będzie miał? Chyba pajączki, z tego co pamiętam. Starożytny diabelec. Ja powiem wam, że nie jest taki chyba trudny. Uwaga. I po nim. No, powiem wam, że jakoś trudu tutaj dużo nie było. Tajemnicza zbroja, złocony itemek. Okej. Może być. To jest raczej jeden z łatwiejszych bosików. Najgorszy był właśnie ohydny tkacz z poprzedniego odcinka. Zobaczymy sobie jeszcze, czy nam się przytrafi kolejny bosik tego typu. No ale zobaczymy. Tutaj raczej easy peasy, tak jak widzieliście przed chwileczką na odcinku.
Większą trudność mi sprawia właśnie pokonywanie tych mobków i dochodzenie do końca Ancient Hunta. Spróbujmy to przejść. To też w sumie jest taki challenge dla mnie, że to też wszystko jest na najwyższym poziomie trudności. Żeby nie było, że idę na łatwiznę. I czuć presję, że jednak wykonując te wszystkie Ancient Hunty tracimy itemy i możemy tak naprawdę bezpowrotnie stracić możliwość na te Ancient Hunty, chyba że wydropicie kolejny raz odpowiednie itemki. No i jest ryzyko, czuć to i nie dość, że stracimy nasze zainwestowane punkty mocy, to jeszcze itemy. Dobra, chyba jeszcze komnata ze złotem nas tu czeka. Oczywiście łucznicy zenchantowani tak, że chyba zaraz zginę. Ajaj, najgorzej. Fuh. O, i to jest ta większa mapka, dobrze, fajnie. Więcej złota się przyda. Ale już wątpię, czy nam się pojawi kolejny bossik. Zwiedziłem ostatnią mapkę dosłownie w 100% i nadal nic. Została ostatnia komnata ze złotem. Zrobimy sobie ją i wydaje mi się, że zmierzamy ku końcowi tej przygody, ale myślę, że jest jak najbardziej owocna. Szkoda, że właśnie unikat nam żaden nie dropnął, a jedynie tajemnicza zbroja. Pyk. Uruchomimy sobie tutaj zasadzkę. Dobra. Ale fajnie te komnaty wyglądają. Kurczaki. To mi się podoba. O, chodź tu, chodź tu, piglinku. O, nienawidzę właśnie, jak są potworki, które coś czymś rzucają w nas. To jest totalnie wkurzające. Wydaje mi się, że będzie trzeba zaktualizować listę najbardziej wkurzających mobków. I chyba któryś z tych piglinów trafi na tą listę. <laughs> Tak mi się coś zdaje. O nie, co jest? Jeszcze widerowi właśnie łucznicy. Nie wiem czemu, ale ja ich tak nazywam. Tak mi się coś kojarzy. Zamiast mroczny łucznik czy szkielet, to nazwę go mrocznym, tym widerowym łucznikiem. Tak mi się kojarzy. Okej, goldzik, ojeju, 2 golda, cała taka zasadzka na 2 goldy, tylko słabiutko. Dobra, to TNT trzeba odbezpieczyć.
Po ostatnim razie powiem wam, że no już tak nie kozaczę. Dobra, tutaj chyba nic nie będzie, chociaż jest tutaj zasadzka. Dobra, gdzie jest ten przełącznik? Dobra, klikamy. Wyrzucę sobie TNT w bezpiecznej odległości. Bo jednak animacja trochę źle pokazuje, jak mogliśmy zobaczyć na poprzednim odcinku. Według mnie nie powinno to TNT mnie zahaczyć, ale nie mam pojęcia, czemu tak się stało. Dobra, mamy to. Jest. Elegancio. Pyk. No i zmierzamy już ku wyjściu. Chyba że jeszcze nas tutaj czeka jakaś zasadzka, ale raczej nie. Klikamy sobie. Kolejne mechanizmy. Fajnie, że jest taka animacja. Zrobiło się tak przestrzennie, powiem wam. Dobra. No i co? Już tutaj mamy zwiedzone całą mapkę. Niestety nie ma kolejnego bosika. No i co? Zwycięstwo! Udało się! No i to było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Kolejny bosik padł. Było to bardzo, bardzo łatwe. Ten Ancient Terror, nie ma się czego bać. To jest tylko taka nazwa, Terror, że niby straszny bosik, ale tak naprawdę nie przysporzył nam żadnej trudności w walce z nim. Ewentualnie pajączki mogły nam coś tam poprzeszkadzać, ale nie było to jakieś takie tragiczne. Dziękuję bardzo za oglądanie, za uwagę, za wszystkie lajki, komentarze. Oczywiście zostawcie sobie subika, żeby być na bieżąco z każdym odcinkiem, bo jeszcze czeka nas masa, masa odcinków z każdym bossem. Wszystko na Apokalipsa plus 25. Dzięki wielkie, na razie, siemanko, hej!